Więc ja zacznę od takiego dość ogólnego stwierdzenia, że tak jak się spodziewałem, po dyskusji okaże się, że jestem nietolerancyjnym i jestem uzbrojonym po zęby katolikiem i chcę przejąć tolerancję.
To wiadomo przed dyskusją.
I spodziewałem się, tak, to było wiadomo przed dyskusją, ale teraz się upewniłem. Upewniłem się dzięki, ale było to dla mnie dość oczywiste, dlatego że problem w tej debacie polega na tym, że my nawet nie mamy wspólnych terminów. Tolerancja, którą się tu wszyscy, termin tolerancja, którym się tu wszyscy posługujemy, znaczy coś zupełnie innego dla mnie, dla pana doktora i dla pana profesora. Dla pana profesora najwyższym poziomem tolerancji jest akceptacja partnerska, która z mojego punktu widzenia jest najniższym i niedopuszczalnym dla mnie poziomem obojętności. Bo jeżeli ktoś mówi, mam przyjaciela i jest mi wszystko jedno, czy on jest wierzący, czy jest niewierzący, to ja nie jestem w stanie tak powiedzieć, bo mnie nie jest wszystko jedno. Dlatego, że dla mnie to życie, ono się tutaj nie kończy i nie chodzi wyłącznie o to, żeby mnie i mojemu przyjacielowi było przyjemnie. Ale to jest pytanie ostateczne o to, czy mój przyjaciel, trwając w stanie, w którym trwa, osiągnie, zostanie zbawiony, czy też zostanie potępiony. Obojętność wobec tego fundamentalnego pytania z mojego punktu widzenia to nie jest tolerancja. Tylko to jest obojętność, jak ładnie o tym pisał Włodzimierz Sołowiow. Obojętność, na którą ja się nie mogę zgodzić. Właśnie dlatego, że dotyczy ona kwestii najważniejszych i najistotniejszych. Ja mogę zrezygnować z jakiegoś powodu z nieustannego, aktywnego przekonywania go, wychodząc z założenia, że przynosi to skutki odwrotne od zamierzonych i przyjąć inną strategię. Ale ja nie mogę zrezygnować, bo wówczas nie byłbym jego przyjacielem. Z pragnienia, żeby on także odnalazł szczęście, jakim, jak wierzę, jest wiara w Jezusa Chrystusa i uczestnictwo we wspólnocie wiary. Więc w istocie to, co pan profesor proponuje jako tolerancję, z mojego punktu widzenia jest niedostępne dla mnie jako dla człowieka wierzącego, bo byłaby to obojętność i być może wręcz wrogość wobec człowieka, którego określam swoim przyjacielem.
W związku z tym mówimy o różnych rzeczach i to widać, ja bym powiedział, o takich trzech zasadniczych poziomach czy rozumieniach tolerancji. Pierwszym z nich jest uznanie, że ja toleruję, to znaczy dopuszczam ze względu na szacunek dla drugiej osoby, że ona ma inne poglądy niż moje. Ale to nie oznacza, i to jest ten poziom, który jest dla mnie dopuszczalny, ale to nie oznacza, że ja uważam, że poglądy tej drugiej osoby są dokładnie tak samo wartościowe, jak poglądy, które, jak wierzę, są prawdziwe. I to jest maksimum. Dalej jest albo obojętność, albo relatywizm moralny, to znaczy uznanie, że wszystkie nasze poglądy są tak samo prawdziwe. I na to nie dotyczy tylko człowieka wierzącego, ale każdy, kto wyznaje klasyczne koncepcje prawdy, po prostu nie może się zgodzić. W związku z tym już to pokazuje, że ta debata jest w gruncie rzeczy niemożliwa, ponieważ używając terminu tolerancja, używając terminu wolność, używając terminu człowiek, mówimy o czymś zupełnie innym. I to jest pierwsza refleksja, którą chciałbym się podzielić po tej debacie, po lekturze tych tekstów. Drugie to jest w zasadzie pytanie, czy rzeczywiście na każdy temat zawsze i ze wszystkimi należy prowadzić dialog? Czy rzeczywiście powinniśmy prowadzić dialog z kimś, kto uważa, że Afrykańczyk czarny może być przedmiotem handlu? Mówiąc inaczej, czy powinniśmy debatować ze zwolennikami niewolnictwa? Czy też powinniśmy doprowadzić do sytuacji, w której niewolnictwo będzie prawnie zakazane? Czy rzeczywiście powinniśmy debatować i egzekwować to prawo? Podkreślam, nawet jeśli niemała część społeczeństwa uważa, że niewolnictwo jest w porządku, że nie ma w tym nic złego, bo przecież już Arystoteles mówił, że niektórzy ludzie są stworzeni z natury do bycia niewolnikami, więc mamy dobre, sprawdzone tradycje. Idąc dalej, czy należy rzeczywiście debatować międzyreligijnie na temat palenia wdów? Co jest tradycją jednej z religii? Co oznacza, że, no, ja bym powiedział, nie każda religia jest tak samo prawdziwa.
To jest pytanie, czy powinniśmy debatować w społeczeństwie pluralistycznym na temat wielożeństwa? Czy też powinniśmy przyjąć, że jednak pewien system moralny jest prawdziwy i wielożeństwo odrzucić? I wreszcie ostatnie pytanie. Być może w tej chwili, w tej debacie, także w tej debacie, która się toczyła dzięki Laboratorium Więzi i Fundacji Tezeusz, czy rzeczywiście powinniśmy sobie tak spokojnie debatować na temat tolerancji między zwolennikami a przeciwnikami aborcji? Bo z punktu widzenia przeciwników aborcji to nie jest przyjemna dyskusja przy kawie, tylko to jest pytanie o być albo nie być milionów ludzi. I tutaj bardzo słusznie zauważył pan poseł Jarosław Gowin. Tu nie ma równorzędności i być nie może. Z mojego punktu widzenia to jest kwestia absolutnie kluczowa. I przechodzę do przedostatniej refleksji, czy nawet do ostatniej, żeby nie przedłużać. To jest kwestia absolutnie kluczowa, dlatego że tutaj poza grupą zwolenników i przeciwników aborcji, a ja bym powiedział zabijania nienarodzonych, jest jeszcze trzecia grupa, czyli ci, którzy zostali zamordowani. Według danych Światowej Organizacji Zdrowia to jest 42 miliony osób rocznie. I jeśli przypomnimy sobie o tej grupie, to powstaje pytanie, rocznie 42 miliony. Czy możliwa jest taka spokojna debata, czy też jednak my jesteśmy w jakimś stopniu, mając świadomość analogiczności tych słów, one nie są bezpośrednio prawdziwe, ale jesteśmy na wojnie, bo giną ludzie. I ostatnie pytanie. Czy nie jest tak, że prowadząc takie debaty, my bawimy się w zabawy silnych, zapominając o słabych? My jesteśmy silni, bo nam pozwolono się narodzić. I w związku z tym my silniejsi, my lepsi. Możemy sobie podyskutować o życiu tych, których w imię fałszywie pojętej tolerancji wykluczyliśmy z przestrzeni człowieczeństwa. I to jest dla mnie pytanie w takiej sytuacji najistotniejsze. Czy rzeczywiście Można tak spokojnie, miło i sympatycznie dyskutować nad człowieczeństwem kogoś, czy nad tolerancją wobec inaczej myślących, gdy wkoło giną setki milionów ludzi. Dziękuję.